Can't stop.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rafik, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator piętnaście. Tym razem kolejna, kolejna przeprowadzka, a to może za chwilę. Dzisiaj ze mną grają od lewej strony tym razem Slamar, witamy, Adam,
No, siema.
Siemka.
no i Przemek, zwany też Tepeszku, Creeper.
<laughs>
No,
Twoja stara.
A ja?
Ty nie.
no, także to jest ekipa, którą, z którą dzisiaj pracujemy.
A ja?
Będziemy...
A ty nie.
Czekaj. To jest ekipa, którą dzisiaj będziemy, z którą dzisiaj będę, będziemy kosić kukurydzę na kiszonkę. Tam jest nasz, nasz sprzęt, a tu jest sprzęt Przemka. Slamar, czym dzisiaj pracujesz?
Mm, może podjadę. Pracuję Lambo i przyczepą Bergmana. I z przodu mam obciążnik osiemset kilosów.
Mi się Lambo kojarzy z cielęciną. No dobra, dawaj.
Ty, Rafał, ty mnie przywitałeś?
Dawaj, Adam. Nie, jeszcze nie, ale poczekaj, cicho, bo to niespodzianka.
Nie.
Dzięki.
Dawaj, Adam, jedź jeszcze ze swoim.
Dzięki.
Pierwszeństwo mają ci, co grają, ale nie w FIFA, tylko w L S a. Taki tam, fajny, bardzo, bardzo fajna przyczepa.
Nie gram.
Ciągnik dwa na
Nie gram w FIFA.
Średnio.
dziesięć. Nie, no.
<laughs>
Dobra, no i to ja może lecę już do swojej sieczkarni. Nie będziemy tutaj,
To jeszcze Przemek.
Ty, ale lecisz jakby miał w gaciach nawalone.
pogadamy po drodze. To ja podjadę i pokażemy jeszcze, czym Przemek robi.
Obok się, obok mnie się ustaw.
Dobra, jeźdź tam.
Marty.
Uwaga, to wy będziecie jechać, ja za wami pojadę. No jeszcze Przemek z Ursusem, no i właśnie i wyjeżdża z, wyjeżdża z garażu.
Dobra, to jedziemy na to, to? Wiem? Czy nie?
Nie do końca.
<laughs>
<laughs> Serio.
Zrobisz to specjalnie, ty.
Odczep. <laughs>
Przyczepa po remoncie, ale
Od, odczep, podczep.
Co ty, ja się zaczepiłem o ten.
to może w ten czas jeszcze e, no już prawie.
O, już prawie wyjdzie.
Także jeszcze w tle e,
Prawie to zmień przyczepę na kosidło, nie?
O.
dobra. Tada!
Ja już jadę, bo...
Przemek ma tu najcięższą robotę do zrobienia dzisiaj, więc...
Dostał.
Życzę powodzenia, jak będziesz pod górkę wjeżdżał. A to jest Przemek, on jest nieprzewi- on jest nieprzewidywalny.
No, ale z powrotem. No. Może tak?
No, to już, już, już się wygadaliśmy. No właśnie, no to jeszcze e, oprócz nas tutaj trzech, trzech gramy? Nie, w czterech.
Jest z nami pierdziel taki jeden, który gra ciągle w FIFA i nie gra i nie
Gramy tutaj właśnie w czterech. No jest
No.
umie grać farminga.
taki jest pierdziel właśnie, który no nie ma farminga i z nami nie gra. Właściwie jest dwóch takich. Pierwszy z nich to jest Władek dwa dwa siedem, zwany potocznie Kubą. I teraz możesz się przywitać.
No, siemano, siemano.
I drugi to jest Gimcio, który niedługo pewnie miał, będzie miał jakieś otrzęsiny do składu T C R Teamu, ale jeszcze nie wiadomo.
Cześć, pa.
Polecam się tam wam nie zawiesić.
Te, ale tę flaszkę musisz postawić.
Witamy.
Nie, ty alkoholiku pieprzony, ty nie?
Witam, witam.
<laughs> Rafał, nie jeździsz.
Dzięki.
Ty, ty mi najpierw daj grę kupić, a nie, a nie o, o
Widzę cię w lusterkach nawet.
No właśnie.
flaszce myślisz.
Ty, ale wie, wie, wiedz to, że yy, my mało nie pije.
Najpierw, najpierw kupi grę.
Te, to na które pole jedziemy? To co mówię?
No to, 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 ty, to ty Marty wybieraj.
Za rondem y, w prawo.
Właśnie. Jeszcze taka ciekawa się anegdotka tutaj.
W prawo, w lewo.
E...
Kurwa.
Co się może z anegdotką robić? Kreuję. Kuderuę otworzyłem.
To jedzie za mną.
E...
Tak w ogóle.
Ja.
O, nie obronię.
O właśnie.
Dam skurczybyk.
Taka ciekawa anegdotka, że już wcześniej próbowaliśmy nagrać taki odcinek, no to
Że Rafik ma dziewczynę.
No, kto chce zobaczyć próbę tego nagrania, zapraszam do mnie.
właśnie ja to powiedzieć, ale jak już tak chamsko zareklamowałeś to, no to jest właśnie u Slamara. Ja już tego wrzucać nie będę. Mam to w sumie na, na dysku, ale to usunę.
Boże, znowu.
Pójdzie w niwecz. Także u Slamara musicie zobaczyć, co nam wyszło z tego nagrywania.
Nic.
No właśnie nic nie wyszło, bo okazało się, że co?
<laughs> Jak, jakim to głosem powiedział?
Że mnie...
Nic.
A gdzie są te słupki? One tutaj były takie słupki.
Ło.
Już ich nie ma.
Już sobie tu.
Nie, są jeszcze. Ale właśnie, na poprzednio, <laughs> poprzednio wszystkie skosiłem.
Nic.
<laughs> Teraz już widzicie, już mi się przypomniało.
Nic.
Jedziemy właśnie przez wioskę.
Kukurydzy nie mógł, to skosił parę metalu.
Ej, dlaczego wy jedziecie tam?
No i właśnie taka śmieszna była sytuacja, że nie mogliśmy nic skosić.
Tule. Ale przecież prosto mieliśmy jechać.
Dobrze
Nie,
No też jest za
jest.
Marty
wielkie pole.
O Jezu.
wybrał inne pole.
Ty, ale ty nie umiesz przez rondo jechać chyba najwidoczniej.
Nie no, ja mam, ja wiesz, ja mam angielskie prawko.
Ty nie, wie, ty nie wiesz jak się po rondzie, nie wiesz jak się po rondzie na wsi jeździ?
Ale ja mam angielskie prawko.
A co mnie to?
A co cię to te c cię to cię te te team?
<laughs> Coś nie pykło.
No nie.
Ale na chamską reklamę! C C C T C C C C C C T R Team.
Ha!
Te team?
Możesz to wykorzystać w swoich dalszych filmach.
C T T C C T T T C T C T C T C T C.
Choć nieodpłatnie. T T T T T.
Ojo. Ale nas rzuciło. Nie, dobra, ja się muszę czekać.
No tacy, tacy, tak.
Ja się muszę trzymać od ciebie z daleka.
No, ja też
Jadę tam jak smrodkiem.
Bo ja nic nie słyszę.
uciekłem od niego jak najdalej się dało.
Dobra, teraz módlmy się.
Pewnie spytacie, dlaczego, dlaczego, dlaczego kosimy.
Módlmy się.
Jakby ktoś kiedyś pobrał sobie sieczkarnię New Hall F R Frajer. Dzięki, nie? Frajerze, kierunek, szmato.
Sorry.
Patrz, patrz. O, jakbym nie miał lagów, nie?
Czemu my jedziemy przez las?
No.
O kurde.
To jest jedyny dojazd, dojazd.
Ty, ale ty będziesz miał problem, nie ja teraz.
Pnij mnie. Nie no, pnij mnie. Ty, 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 ty,
Bo czy...
Znowu,
pięć złotych.
ty, pnij mnie.
znowu nie dojedziesz na pole.
Ale wiesz, że, ale wiesz, że to nic ci nie da.
Wiem, pnij mnie.
Czekaj, ja to pnę cię już z tamtej strony. Się cieszę, że to tylko gra jest, nie? Bo już by nic z ciebie nie było.
Co?
Jazga.
Słapiesz je tego gruntu?
Pewnie, przecież to jest osiem na osiem.
Dobra, to ja teraz jadę pierwszy. Trzym się daleko ode mnie.
Dobra, tylko nie zbyt szybko, bo chcę tam dojechać.
No wiecie co, my już jesteśmy na miejscu, a wy patologię
No jedziemy, jesteśmy już koło tego.
A my dalej sobie rozmawiamy.
Koło, co to jest? Te takie zabudowania są ładne, czeskie.
C C T Team. Nie mogę wjechać na asfalt.
Właśnie jestem na, prze... na przejeździe.
No właśnie widzę dwa tramwaje.
Kurna.
<laughs> Wyhamował.
Nie, bo mi się włączył ten gracze, komputer pokładowy. No mniejsza to nic. Z prawej nie jedzie, z lewej nie jedzie, znaczy odwrotnie.
Jedź, jedź, bo nie mam hamulców.
Teraz w lewo, jo? Czy gdzie? Prosto.
Nie tutaj, gdzie ja stoję.
Prosto.
Tu, tu gdzie ja skręcasz.
Ja po.
Dobra, kierunek. Specjalnie przełączyłem kamerę na zewnątrz, żebyście wiedzieli, że załączam kierunek.
Ja też zrobiłem. Wow! <laughs> Nie, ja uciekam przed tym Ursusem.
Lag był.
Ja też, bo tego głosu nie idzie zdzierżyć.
Czy idzie, ale do czasu, no. Chwilę by można, ale... Nie, no nie można. Masakra. Już nagrywaliśmy w sumie na tym polu, ale...
Nie
To nie
Z
na tym.
mikro.
Na tym nie.
sentymentu.
A nie, zbiory z kukurydzy na ziarno.
Tak. Było. Było, ja pamiętam.
Miota mną jak szatan.
Ale nie było takiego dojazdu, był inny.
Pamiętam wtedy...
Te, ten sam.
Nie, był ten sam. Identyko był.
Miota mną jak szatan.
Nie musiało nie być, bo ja tego nie pamiętam.
Nie było ciebie.
No, ciebie na pewno nie było.
Kurna, poleciałem przez krzaki. Dobrze, że tu nic kolizji nie ma.
Amen.
Dobra, teraz trzeba rozłożyć tego staka.
Nie.
O ile ja się założę, że on tą sieczkę, ale jak ten rozłoży ten header, to on mnie zachoczy.
Nie, nie zachodź.
Weź, weź go zgaś. Już nie.
Marty, jedź pierwszy.
Nie, jadę jako pierwszy, bo mam najwolniejszy ciąg.
Dobra, i teraz odpalamy.
Mało wchodzi.
I jedziemy.
Pec.
W sumie niech się ten Rafik nauczy.
E, ale jak Przemek się, na...
A, też to.
się napełni, to pojedzie w cholerę.
To tylko czterdzieści, tylko czterdzieści dwa tysiące litrów.
No i zdąży go wyprzedzić.
Albo jest inna opcja, że usiądzie z tą przyczepą na pierwszej...
O. Jest, Lamar?
Nie zajechałeś mnie. Znaczy nie dobiłeś do mnie.
Ile ty jedziesz?
Nie wiem.
Dużo.
Dziesięć.
dziesięć. Zapamiętajcie, pierwsi będą ostatnimi. Wiesz co?
No.
To mówisz?
Ja chyba trochę ściszę tą grę, a jak sobie pojedziesz, to to podgłośnie, bo... O, teraz jest okej.
Dobra, ale jedź.
Toż, toż to uszy pękają, nie?
To po cholerę wy za mną jedziecie.
Slamar, mogłeś tu czekać.
A nim my zapełnimy czterdzieści dwa tysiące litrów, to trochę minie.
I tak by to dalej.
No to napełnij se trochę i pojedź, daj im szansę.
No stój, Slamar, czekamy.
Nie dam im szansy.
Szkoda paliwa. Gaś ten sprzęt.
Życie jest trudne, trzeba sobie dawać radę.
Nie, ja nie gaszę. Rafik funduje to.
Ciekawe, czy stanie mi na tym, na tej górce.
Marty wie, że moja przyczepa ma regulowaną wysokość?
Jak, jak nie będzie paliwa, to, to pojedziemy strajkować.
A.
No to se podejdź do mnie.
No, dyszel. Dyszel.
No.
Toż tam takie czynniki są, nie?
Niestety moja tego nie ma.
Ale ty nie masz samozbierających.
Że, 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 że z twoimi maszynami to szkoda tam jechać.
Ty w ogóle do... ładujecie w ogóle? Jesteś dwa kilometry ode mnie.
Nie.
Oni się ładują tam.
A nie co. To.
Uwaga, hamuluję. Ty też.
Poinformuj trochę szybciej.
Pamiętaj, że masz opóźnienia w milisekundach.
No, to mów szybciej.
Ja mam chyba w sekundach. <laughs> Chciałeś powiedzieć.
Ty, no super, ktoś bardzo pole wymyślił, nie?
Masz w minutach.
Ale ciekawe, nie jest to, że tu jest już jakby raz w koło objechane. To na to wpadł.
Debil.
Nie wiem, może twórca mapy.
Goofy. To może, może ja, może coś w tym jest. Dobra, no to mi się już wyczerpały tematy. Miałem sobie właśnie na karteczce napisać, o czym będę rozmawiał, ale jak zwykle no, nie byłoby o czym.
Aha, o czym będziesz bredził?
Coś ty...
No a jak nie ma o czym gadać, to się gada o, to się gada o góralach.
Pogadajmy o Kubie.
No. Kuba, kiedy, przes
No a co chcesz o Kubie rozmawiać?
Zawsze jak nie
No
kiedy przestaniesz
masz o czym mówić, to mówisz o góralach.
dobra. Dobra, no to jeszcze, o, bo na razie jeszcze tutaj Przemek na temat, pogadać o Kubie, no to możemy pogadać. Yy, jak, jak nie siedzi na kompie, to jest ok, a jak siedzi na kompa, to odpala tą zasraną Fifę i gra ciągle FIFA, nie chce z nami grać.
Gra. I gra.
Dobra, czekaj.
Kto ja?
Nie ja.
Podjadę tam. Lama, czekaj.
Nie powiem, nie powiem, kto się wściekał dzisiaj.
Nie, moja. Ten obok. Znaczy nawet to nie to, że wściekał, ale... Ale to, że, że on nie gra z nami w tego farminga. Nawet byśmy jakoś cheatowali tego Keja czy cokolwiek, ale on nie wykazuje żadnej nawet chęci w tą stronę, żeby z nami zagrać.
To boli. Bo nie mam, Boże.
Boli. Ale to bardzo boli.
Nie masz.
Nawet
Życie.
A czemu? Przyznasz się na odcinku?
zakładając ten fakt, że...
Ja męczę.
Nie, to, to, to nie, to się wy... Pamiętam kiedyś, kiedyś powiedziałem przypadkiem jego nazwisko na odcinku, potem musiałem to wycinać. Bo on, on sobie ceni prywatność.
Uła. Tak, Kubuś, Kubuś.
Ja nie.
Nowy skrzeku.
Ja jako przedstawiciel ptaków zwiastujących wiosnę nie mam nic przeciwko udostępnianiu moich prywatnych danych.
Matko.
W sumie i tak, co z nimi zrobicie, nie wiem.
No czemu ty nie skręcasz, ciulu?
No bo ja sobie tutaj zetnę to tak. Ile masz?
Co ty chcesz? Jaskółka, jaskółka to ładny ptak.
Tak.
Ta, ale fajnie mieć takie nazwisko.
A przecież nikt nie wie, że masz na imię Rafał.
Lepiej, lepiej mieć takie nazwisko i imię niż jakieś dziwne w ogóle. Ja myślałem, że ty jesteś Niemcem. Albo jest Niemcem.
Niemcem? Nie,
Czekaj, sorry, mamy tutaj problemy.
To był drill.
Nie, ale naprawdę miałem laga.
To było wszystko wymierzone.
Ale i tak jestem zadowolony. Dzisiaj bardzo internet ładnie chodzi, wbrew pozorom. Już tak
No,
Ej, no ma pięć na pingu tylko.
dawno...
uważaj, bo wykrakałeś. Uważaj.
To obok ciebie.
Nie, ja nic nie mówię, nie, ale naprawdę się cieszę. Dzisiaj jest bez problemów. Może szybciej mogę jechać.
Chłopaki dopiero czterdzieści sześć procent, więc...
Ty, chyba da radę.
Przydało się, przydało się pospamienie trochę tam, nie?
Ja pier... Dobra, czekaj, Slamar. Te masz kiełbasę z ognisko zrobimy.
Tak.
Tak jak te z kumplami, jo.
Ja, ja już wiem, jaką ty chcesz. Jakie ognisko chcesz tam zrobić, nie?
<laughs> Slamar, masz kiełbaskę?
Ej, to nie jest popryskane, dlatego to tak opornie idzie.
Eee, pewnie dlatego, że masz największą przyczepę, jaka jest w lesie.
Nie.
Ale to też nie jest opryskane.
No
No
To trzeba być chyba
i,
wygniata się.
idiota, że największą Polaków w L S jest ciągnąć szesnaście czternaście,
i wszystko jasne.
Stefaniak, nie odzywaj się.
ale bo po co, nie?
Ale, bo mamy tutaj, wiecie, nie, że mamy specjalistę od yy, rolnictwa. I teraz ten...
Stefaniak.
Tak, on, on wydział fizyczno-matematyczny skończył i on mówi, że to pociągnie, to pociągnie.
Tym specem nie jest Marty.
Pocią
Stefaniak.
Tak.
pociągnie to czy nie?
Pociągi to pociągi.
Stefaniak.
<laughs> Teraz będzie cały odcinek mówił, cwaniak, cwaniak.
<laughs>
<laughs> Cwaniak, cwaniak!
Cwaniak, Stefaniak.
Taki cwaniak!
Co? A, już, już wszystko jasne, no i wszystko jasne, nie? Dlaczego?
Nie.
No wiadomo, skąd ten jest taki cwaniak.
Cwaniak, Stefaniak. To...
Jest to jakiś, jest to jakiś cwaniak?
Nie, nie ma tu żadnego cwaniaka.
Nie, tylko Stefaniak.
Sorry, zapomniałem skręcić.
N, n, n.
<laughs>
<laughs>
Ale dopóki jedziesz z tą przyczepą, to jest okej, nie? Ale co będzie potem, to ja nie wiem.
Ja nie wiem, jak ja stąd, stąd, jak stąd, stąd, stąd wy, wyjadę.
O chłopie, toś ta kukurydza, ona się blada robi, jak ja ją koszę normalnie. Zobacz.
O bladości.
Jak ona, jak ona patrzy, czym będzie siedzieć, to już o ja blada, ty.
Stefaniak.
I zaraz się robi szara.
O, chyba ktoś najechał.
Ja teraz z wewnątrz jadę.
Kuba.
Tu u góry mam jakieś radyjko sobie bym puścił.
Daj sobie spokój.
O!
Daj, przykręć w prawo trochę.
E, na temperaturze dwadzieścia stopni w tym. W e, sieczkarni. Właśnie tu wypaczałem to.
Jest. Tomek, ile ty tego masz?
O nie!
Ja mam
Jak to jest
O!
dopiero czterdzieści...
możliwe, Cel?
Ej, no co wy odwalacie? Poszło won.
No to closer, closer, C J closer.
siedemdziesiąt procent dopiero.
Mm.
No trochę to zejdzie.
Rafik zmienia imię i trwa sobota. Czemu ty kosisz na pół headera?
No, bo muszę z zewnątrz jechać jednak, wiesz.
Łap całym.
Fajnie tak, nie, że my w ogóle tak regularnie nagrywamy i tak dalej. Kurde, ominąłem kukurydz.
No pewnie, od dziecka.
Bardzo.
Uwa- Kurde, kukurydz został.
No od dziecka.
Co teraz?
Trudno.
Czekaj,
Teraz mi się
Marty sobie
rozjadę.
taka śmieszna anegdotka z dzieciństwa skojarzyła. O, drugi kukurydz.
Marty z mięsem zje.
Nie, nie o to chodzi. Jeszcze byłem mały, nie? To lubiłem taką, nie wiem, jak, nie wiem jak wy.
Ja.
Właśnie, może... Ale to potem, dokończę, możemy. Myśl.
Ja zawsze się śmieję, że ja nigdy nie byłem mały, więc...
No i tak, jak byłem mały, to kiedyś lubiłem taką kukurydzę, taką średnio dojrzałą, takie białe kolby. Dawaj, teraz skręcamy bez cofania.
To takie słodkie jest trochę.
No słodkie to jest, tylko że pewnego razu mądry Rafał, no już nie przebierajmy w
No to...
Zjadł opryskaną.
słownictwie, mądry Rafał, nie wiem, może była odpryskana, może nie, ale była dobra, tylko że zjadłem jej od chuja,
Miał sraczkę do końca życia.
O.
zjadłem jej w chuj dużo,
No mówię, sraczka.
O kurde!
no i sraka murowana, może nawet nie sraka, nie, ale plus żyganko.
No jego sraczka złapała, tak.
Pełno masz.
I, i to właśnie był taki moment w moim dzieciństwie,
Tomek, ile?
osiemdziesiąt procent.
To jest taki...
Lamar mogliśmy tu stać, wiesz?
Fajnie objechaliście w koło.
No.
I to jest właśnie taki moment, nie? Że wtedy mi się ta kukurydza tak strasznie zbrzydła. I teraz wolę jeść tą żółtą z tym miąższem.
Mówisz?
Jesteś głupi.
Żartowałem. Nie, teraz zjem w sumie tą białą, ale już tak, właśnie mi się tak przeżarła i, i no i to koniec w zasadzie tej historii. Proszę o lajki.
A kradłeś sąsiadowi z pola, czy gdzie?
Ta, sąsiadowie nadzieję. U siebie.
No co mu tam te pięć? No dobra. Rafał zjadł więcej, no ale jak?
Ale lepsza była zabawa, nie? Ja, bo u nas w naszym rejonie jest masowa hodowla tabaki. No i ta tabaka jest sadzona tak w, na...
Rafał pali, tak, Rafał pali.
Nie, nie, ja nie palę. Ale...
Nie, Kuba też nie.
Ale czuję, jak, jak taka tabaka pachnie. Nie polecam. Właśnie, nie zrąbaliście to, nie? To będzie tak, że... Dawaj, wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj.
Przemek, masz pełne?
Bez zatrzymywania.
Rafał pali.
A to nie szło powiedzieć?
No, odjechałem, ciulu.
Opóźnienia.
No, a tak y, jedno słowo powiedzieć, a czy mam dziwni?
A może zawrócisz, Przemek? I nie jedziesz.
Ej!
Wiem.
Coś nie tego jest, jest...
Ale mi się...
Ja uciekam, bo usłyszę ten ciągnik.
Mam nadzieję, że nie tylko...
Trochę mnożuca, wiem, sorry.
Mm.
Lamar!
Przemek.
Specjalnie tu podjechałem, żebyś mnie usłyszał w końcu. Bo taki widzę z, yy, zdziwiony jesteś, jak mnie nie słyszysz. Taki zniesmaczony troszeczkę.
Nie, właśnie cieszę się, jak ciebie nie słychać.
Dobra, czekajcie. Bo ja chciałem teraz policzyć. trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jeszcze chwilka.
Co ty kminisz?
Nie, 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 nic, nic, nic.
No ja akurat wrócę i oni będą pełni.
Nie, nie o to chodzi. Bo... Ale nie dokończyłem jeszcze poprzedniej myśli z tamtej myśli. Bo rozmawialiśmy o kukurydzy, nie?
Trudno.
W sumie na temat, bo właśnie dzisiaj to robimy.
Fajnie, że ty mi sypiesz po tym, bo...
O, właśnie, to jest drugie właśnie, co chciałem mówić. Czekaj, bo się wyłączył ten. Dobra, jedziemy. Eee, właśnie to jest dziwne, że ja mu sypię na burtę zamiast do przyczepy. I to jest dziwne, że mu się to ładuje na tą przyczepę, a nie się nie traci. Także apelujemy do Gianca, proszę to naprawić. Proszę naprawić te wszystkie inne rzeczy, które są zbagowane w tej grze. No, także to jest kolejna sprawa. Taką rozprawkę, kurde, w tym filmie zrobię.
Chłopaki, Houston, Houston, we have problem.
Nie.
Ale tak trochę.
Weź Marty bliżej jedź, bo ja cię nie widzę w ogóle. Tym bardziej jak ze środka jadę.
Dobra, dałem radę.
Marty w porę uciekł. Aj, czekaj, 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 czekaj.
Nie widziałem, że się zatrzymał.
Coś zrąbałem.
Jak zwykle.
Tak bardzo.
A właśnie, czekajcie, bo, bo Przemek pojechał, to ja se podgłoszę na sześćdziesiąt
Skąd ja znam to zdanie?
No co?
procent. O, i teraz czuję, że gram w grę jak. Dobra,
Nie,
Jak chuj!
opuściłem.
Jak chuj to określił?
nie przejmuj się, zaraz wracam.
Teraz trochę, teraz jest okej. Teraz i słychać, że czymś jedziemy.
Marty, jak tam pełność przyczepy?
czterdzieści dwa.
No to szybciej idzie.
Mało?
A to na lajcie, nie?
To, to tak.
Ej, to ich obie, to ich obie przyczepy mają tyle, co moje jedna.
E, załóżmy, że tu odcinki po piętnaście minut, bo oczywiście jest ta...
Czyli
Kurna, wyłączył mi się. Bariera sprzętowa mojego internatu, netu. Tak więc e, piętnaście minut to jest już
Ty nie narzekaj, ja ci
moja przyczepa zmieści trzydzieści
maksimum.
ja niecałe dwa giga wrzuciłem za pięć godzin, więc wiesz.
osiem ton.
No dobra, to że ty, nie? Ale to jestem ja. I właśnie kolejna sprawa. Ostatnio ktoś mi zwrócił uwagę, że jak dzielimy odcinki na dwa, co jest u nas dosyć często, bo no tak, taki mamy styl, to jest nasz styl, że wszystko podwójnie, dostajecie od nas wszystko
To się to nie ogląda.
Ten styl tak ma.
podwójnie. Pamiętajcie, jak wydam mapę, to też zostaniecie w dwóch partach, tak się tylko tu idzie. Nie, ja poważnie mówię, nie? To jest tak już trzeba...
Nie no pewnie.
Ta tradycja, trzeba, to ustanowiłem nową tradycję, trzeba ją pod, pod, podtrzymywać.
Tak.
I,
A ty lubisz trzymać.
No, tak więc...
i powielać mnie bydło.
Tak więc... E, w związku z tym, że ktoś mi tam wysłał, to właśnie rezygnuję z tą tradycją. I teraz będziemy się żegnać i witać. Tak jakby, że, że my teraz wiecie, że czajcie, że gramy, żegnamy się i nagle się witamy znowu i jedziemy znowu.
A. Wow. Ale jak to pana taki zarobiony
No,
Ale jak ty to robisz?
pomysł?
cześć.
Rafał, jak ty to robisz? Powiedz.
Właśnie, jak tam?
No właśnie,
osiemdziesiąt.
ja was bardzo przepraszam, że jadę z, z zewnątrz.
Przemek jeszcze nie dojechał do farmy.
No bo rzuca tobą jakieś, nie wiem co.
Spokojnie.
No bo jakbym jechał z wewnątrz, to by to było o wiele gorzej. A wiecie co wy na to, jakbyśmy tak to wyrównali i jechali w rzędach? Czy to jest... A właśnie mamy specjalistę rolnictwa, Marty, czy możemy jechać yy, tak naokoło tą sieczkarnią?
Jo. Możesz.
A no to spoko.
Chcesz.
To jak mi pozwolił, to mogę, nie? W sumie.
Lamar.
No nie.
Podjedź, podjedź z mojej lewej strony.
No nie.
Dawaj, podjeżdżaj szybko. Nie z lewej, tylko tu środkiem.
Jedź.
Pie się.
Kopię się.
No widzisz i weź i...
Patrz, patrz, patrz Przemek, nie? On ma pustą przyczepę, już się kopie, a ty z pełną dałeś radę. Dobra, kręcimy slamar.
Ja już prawie na farmie jestem.
Prawie.
Znaczy, mam...
Teraz
Ale jak,
Czekaj, bo laga.
ogólnie, ogólnie chciałem was poinformować,
nawracasz czy co?
No już teraz nawracam.
że zaraz będą ostre lagi, nie?
Tylko że mi się trochę laguna za- zaczęła. Sorry, że pochwaliłem neta, rezygnuję.
Ja mówię, zaraz będą ostre lagi.
Cofam, cofam to.
Fajnie, że mam tylko na przyczepie dwadzieścia cztery.
Dobra, yy, uwaga, teraz jest taka akcja, że się żegnamy.
dwadzieścia pięć zostało.
To jest już kwadrans i ja teraz się żegnam. Tak więc... Yy,
Co?
Hejo.
Już piętnaście minut odcinka minęło?
No a objechaliśmy raz góra do
tak. Widzicie, z nami czas to mija normalnie tak. Się nauczyłem strykać po siedemnastu latach.
No.
Jej.
Ej.
Tak, tak, tak minęło.
Uuu, jesteś.
Ej.
No, tak więc dzięki za obejrzenie, możecie strzelić jakąś łapkę.
No tak,
No i w zasadzie to tyle.
Jo, spoko.
Do usłyszenia w drugiej części. Na razie, cześć.
Yy, subuj, komentuj, udostępniaj, na razie.
No, cześć.
Szere. Wszystko dla pieniędzy.
Kuba, L S M.
Dolary.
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 Dolary.